Koszmarny Paweł napisał: nudne życie trzeba mieć, żeby mieć czas na hejt, to, hejtowarskie pierdzielenie. Dla mnie, byku, co byś nie robił, to i tak jesteś gość. Nie da się byka nie lubić, nikomu nic nie robi i jest pozytywny. Ale w końcu byk się wkurzy i hejterów weźmie na rogi. Dokładnie tak. Jechać z hejterami. <laughs> Fajnie, że chociaż ktoś to widzi, że takie właśnie hejtowanie to jest głupie pierdzielenie, podcinanie skrzydeł niepotrzebne. Dzięki, Paweł, za wsparcie. Koszmarny. Dawno nic nie nagrywałeś, może, może ten, może jakieś nagrywki wrzucisz. Czy już całkowicie zrezygnowałeś z YouTube'a? No i myślę, że tą puentą zakończymy tę krótką nagrywkę. Trzymajcie się, widzowie, nie dajcie się nikomu, tym czas.